Jak tam po maturze, moi drodzy? Rozprawka napisana? Wiem, że ten film jest spóźniony i że mogłem go dać wcześniej, ale dopiero dzisiaj wpadłem na ten pomysł, żeby nagrać coś o lekturach. Dziękuję mojemu moderatorowi za podsunięcie pomysłu. Recenzje książek być może kiedyś się pojawią. Matura z polskiego już za nami, czy raczej powiedziałbym za wami, bo za mną już jest niestety od wielu lat. A dalej mimo wszystko uważam, że lektury szkolne stanowią spory problem, przynajmniej dla dużej części uczniów. Zdaję sobie sprawę, że mój kanał gromadzi prawdopodobnie osoby humanistycznie jakkolwiek uzdolnione, osoby, którym język polski raczej nie jest trudnym w zrozumieniu. Natomiast jest też poważna grupa osób, dla których ten język polski jest prawdziwą katorgą, a dość dużą część języka polskiego stanowią także lektury, które mimo że często są memiczne, mimo że często kojarzą się pozytywnie dla wielu osób, to jednak dalej często bywają kością niezgody pomiędzy uczniem a polonistą i dziś zajmiemy się właśnie tym tematem. Zapytajmy siebie sami, dlaczego tak jest, że książki wybrane przez wielkie umysły jako idealna pożywka dla młodego pokolenia są przez nie otwarcie nienawidzone. Na potrzeby tego filmu prosiłbym wszystkie osoby, które powiedzą actually Nikodem, to lektury są bardzo fajne i ja, ja, ja umiem wszystko z lektur i ja uwielbiam każdą lekturę, jaką przerabiałem. Prosiłbym te osoby, żeby na chwilę zapomniały o tym, że są dobre z języka polskiego i spróbowały wczuć się w moją narrację. Zacznijmy od tego, że lektury są problematyczne z samego założenia, że są częścią systemu edukacji, a jak dobrze wiemy, w naturze każdego ucznia leży to, żeby buntować się przeciwko nauce, edukacji, szkole i wszystkiemu, co z nią związane. Bo nikt nie lubi być do niczego zmuszany, więc jeżeli ktoś zmusza nas nawet do takiej prostej czynności pozornie, jak przeczytanie książki, no to okazuje się, że ta prosta czynność może być dla niektórych czynnością bardzo, ale to bardzo męczącą. No bo jeżeli mamy lekturę, która była pisana, dajmy na to w osiemnastym wieku, to w osiemnastym wieku panował trochę inny język, trochę inny styl i trochę inna tematyka. Więc jeżeli nawet ktoś, kto normalnie czyta sobie książki, musi zmierzyć się z literaturą osiemnastowieczną, no to okazuje się, że to bynajmniej nie przypomina Harry'ego Pottera czy nawet Tolkiena, tylko jest o wiele bardziej złożone. Tutaj pojawia się ten drugi problem, czyli tego, że część z tych lektur, bo oczywiście nie wszystkie, ale część jest dosyć skomplikowana i wymaga większego skupienia, większej uwagi, poświęcenia im odrobinę więcej czasu.
No a jak dobrze wszyscy wiemy, czasu uczniowie mają bardzo dużo. Uczniowie się nudzą, uczniowie nie mają co robić w domu, więc mogą sobie czytać książkę, która ma siedemset stron, to jest oczywiste. Każdy uczeń, jak tylko wraca ze szkoły do domu, to marzy o tym, żeby uczyć się dalej, tak? Więc taka lektura nie sprawia w ogóle problemu, ona, wiecie, nie wpływa na obowiązki takiego ucznia. Jest to więc czasochłonne, nużące i trudne do przejścia, szczególnie dla osób, które nie mają dużych zdolności, jeśli chodzi o przyswajanie i interpretację tekstów, bo musicie wiedzieć, że ludzie są różni. I to, że ktoś przeczyta lalkę bez problemu i dla niego będzie to niemalże obyczajówka prawie jak spod pióra Weroniki Ancerowicz. Przepraszam wszystkich za porównanie, proszę nie zjedzcie mnie w komentarzach. To dla kogoś innego lalka będzie przeprawą nie do zniesienia, bo on przy pierwszym lepszym archaizmie po prostu się wyłącza. Nie zamierzam bronić tutaj ignorancji i kolokwialnie mówiąc durnoty, ale jednak no, musimy być świadomi, że te książki nie są dla wszystkich łatwe w przyswajaniu i czasem naprawdę trzeba się trochę poświęcić. Ale nawet jeżeli już, wiecie, weźmiemy tę lekturę do ręki, znajdziemy na nią czas, znajdziemy moce przerobowe mózgu, żeby jakoś zagłębić się w tę treść, no to dalej pozostaje jedna, jedyna rzecz, która jest już absolutnym killerem jakiejkolwiek przyjemności odczuwanej z lektury, jakiegokolwiek fanu, zabawy, rozrywki, coś, co sprawia, że przestajemy postrzegać książkę jako książkę. A jest to oczywiście interpretacja w polskiej szkole. Interpretacja wydawałoby się, że jest czymś osobistym. Interpretacja z założenia ma być, powiedzmy, częścią prywatnego poglądu na daną rzecz, na daną sprawę. Nic bardziej mylnego. W polskiej szkole interpretacja jest jedna. Trzeba ją przyjąć z góry, nawet jeżeli my nie jesteśmy w stanie zinterpretować utworu w ten sposób. Dlatego, że ta interpretacja, którą narzuca nam szkoła, jest w tak zwanym kluczu. Jeżeli jakiemuś prowokatorowi lub szaleńcowi przyszłoby na myśl, żeby klucz zignorować, to musi wiedzieć, że mu grono pedagogiczne rękę odrąbie razem z tym czarnym długopisem na maturze.
i wstawi tam kardynała. I do zobaczenia za rok. Czy tam we wrześniu. Szczerze nie pamiętam, jakie są procedury. Więc nawet jeżeli wy niekoniecznie widzicie w lalce jakieś wielkie idee pozytywistyczne, to musicie przyjąć, że one tam są. Nawet jeżeli dla was Ferdydurke jest po prostu czymś, co mogło się zrodzić tylko w delirium autora, to dalej musicie zrozumieć pewne aspekty i szablony, które oczywiście Gombrowicz stworzył właśnie po to, żeby polska szkoła mogła narzucić im pewne ramy i ubrać je w swoją interpretację. Właśnie dlatego Gombrowicz napisał tę książkę, właśnie o to chodziło w tym. Zupełnie nie dlatego, że chciał się przeciwstawić krytykom. No i teraz wyobraźmy sobie takiego przykładowego ucznia, który nie dość, że jest trochę noga z polskiego, nie ma zdolności do czytania, pisania takich, wiecie, skomplikowanych rzeczy. On jest bardziej ścisłowcem, w cudzysłowie. Jest uczeń, który nie za bardzo umie, nie za bardzo mu się chce i jeszcze dostaje wpysk tą interpretacją i tym kluczem, który musi zapamiętać, mimo że on go nie widzi, bo nie ma po prostu talentu, żeby zobaczyć te rzeczy w lekturze. No to jak to połączycie wszystko, no to jak taki osobnik ma nie nienawidzić lektur? To jest oczywiste, że dla niego zawsze lektury będą po prostu czystym cierpieniem. A jest to trochę smutne, bo przecież same lektury nie są wcale jakimiś złymi książkami. Jest wiele lektur, które nie zestarzały się tak bardzo i które świetnie sobie radzą po prostu jako twory rozrywkowe. Ja na przykład bardzo pozytywnie odbieram zarówno Ferdydurkę, jak i Mistrza i Małgorzatę. Całkiem podobały mi się Dziady, czy, no nie wiem, Tango Mrożka, które też uważam jest super zabawą. Więc wszystko tak naprawdę zależy od podejścia. Niestety polska szkoła niejednokrotnie pokazała nam, że nasze podejście tak naprawdę w ogóle się nie liczy. I w sumie to najważniejsze jest to, żeby napisać zgodnie z kluczem i wtedy mieć te sześćdziesiąt procent, czy ile tam chcecie mieć. Oczywiście możemy tutaj dywagować na temat zasadności niektórych książek na liście lektur, bo niektóre wręcz wołają o pomstę do nieba, patrząc na to, że nie zostały zmienione od wielu, wielu lat i ciągle pcha się ludziom do głowy to samo, mimo że czasy się zmieniają i rzeczywistość wokół nas się zmienia, to my dalej jesteśmy wychowywani na ideałach, które wyrosły gdzieś tam w P R L-u.
No ale to powiedzmy, że polska szkoła to jest temat na nie jeden i nie dwa takie odcinki jak ten, który teraz oglądacie, więc pozwólcie, że pominę może system edukacji. Obawiam się, że nawet wprowadzenie do kanonu lektur książek, które byłyby bardziej rozrywkowe, nie zdałoby egzaminu, bo jeżeli te książki, które miałyby być w cudzysłowie fajne, zrobilibyśmy z nimi to samo, co polska szkoła robi z tymi O G lekturami, no to nawet ich by wam się nie chciało czytać, poważnie. Bo nie ma chyba niczego gorszego niż wzięcie jakiejś książki i zmuszenie czytelnika do interpretacji w jeden określony sposób i zamknięcie mu w ogóle oczu na jakieś pozostałe myśli na temat tej książki. Zapomnijcie o kółkach dyskusyjnych, zapomnijcie o klubach książki, zapomnijcie o jakimś własnym patrzeniu na różne tematy. Tego po prostu nie ma. Jest książka, która ma jedną interpretację, ona jest jedyna słuszna i jest ona po naszej stronie. Obawiam się, że niestety polska szkoła musiałaby przejść kompleksowe zmiany, żeby pogląd uczniów na lektury jakkolwiek się zmienił. I jasne, pan Tadeusz zawsze będzie miał w sobie coś ciekawego, Lalka zawsze będzie interesującą powieścią. Te zdania, które przed chwilą powiedziałem, one są prawdziwe w głównej mierze dla tych dzieciaków, które są polonistami, którzy po prostu lubią analizować teksty, którzy lubią w ogóle czytać, którzy lubią poznawać fikcyjne historie i dla których słowo trzynastozgłoskowiec czy pozytywizm, praca u podstaw albo oniryzm nie są wcale takimi strasznymi motywami. I trochę przykre jest to, że mimo że maturę zdałem już kilka lat temu, to niewiele się w tej kwestii zmienia w systemie edukacji. Tak czy inaczej, dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Napiszcie, jaka jest Wasza ulubiona lektura szkolna. Jeżeli mam tu jakichś maturzystów, to napiszcie, co sądzicie o maturze, o lekturach i w ogóle, y, czy cieszycie się, że chociaż ten jeden egzamin jest już za Wami, chociaż teraz to już będzie drugi, bo ja to nagrywam w dniu, w którym jest matematyka, a Wy to pewnie obejrzycie w dniu, w którym jest angielski. Zapraszam serdecznie na inne moje socjale, INSTAGRAM, LubimyCzytać, Nowa Fantastyka, tam wszędzie można mnie znaleźć. Jest też Discord, do którego zachęcam, żeby tam wejść. Tam też jest śmiesznie czasami. Zachęcam do wspierania kanału, jeżeli chcecie dostać fajne bonusy, o nich możecie sobie niżej poczytać. No i przede wszystkim do subskrypcji tego kanału, jeżeli jesteś tu nowy, nowa, będę bardzo wdzięczny za zostanie na dłużej. A my widzimy się już w kolejnym odcinku, który będzie jak nagram i wrzucę, czyli mam nadzieję niedługo. Trzymajcie się ciepło, pa! Powiem wam, że coś jest nie tak, bo są już matury, a ja do tej pory nie widziałem ani jednego mema związanego z tegorocznymi maturami. Co się dzieje, maturzyści? Co, co się z wami stało? Za moich czasów to było pełno takich memów. Gdzie one są teraz?